Gdy byłem młodszy, imponowały mi bardzo samochody sportowe typu Porsche dziewięćset jedenaście, różne zwariowane hot hatche, czy też rajdówki W R C wyciągnięte rodem z gier komputerowych. I tak było przez wiele lat. Dopiero później zrozumiałem, że są samochody, do których po prostu trzeba dojrzeć. A takim autem jest nasz dzisiejszy główny gość, czyli Mercedes klasy S o oznaczeniu W dwieście dwadzieścia dwa. Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Auto Sportivo. Ja jestem Piotr i opowiadam tutaj o ciekawych samochodach, które wzbudzają silne emocje. Przygotujcie się na dopracowane kadry, trochę technicznych informacji i moje subiektywne odczucia dotyczące tego właśnie samochodu. Co prawda muszę Was z góry przeprosić za moje delikatne przeziębienie, ale wszystkie znaki na niebie, e, mówiły o tym, że musimy zrealizować ta, ten materiał, więc damy radę i dociągniemy temat do samego końca. Siadajcie wygodnie, zrelaksujcie się i zaczynamy. Historia S-klasy zaczyna się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym drugim i wtedy rodzi się właśnie model W sto szesnaście. Już dwa lata później otrzymuje nagrodę Europejskiego Samochodu Roku. Ciekawostką jest to, że ta właśnie S-klasa jest pierwszym samochodem, w którym seryjnie montowano system A B S. Po roku siedemdziesiątym ósmym wszystkie te modele miały go już na pokładzie. E, jeżeli chodzi o S-kę, wszelkie nowinki techniczne, wszystkie rozwia-, rozwiązania, które wpływały na komfort, właśnie były stosowane w tym modelu. Lata mijały, a Mercedes wciąż budował legendę wokół swojej flagowej limuzyny i wzmacniał pozycję Mercedesa, jeżeli chodzi o segment samochodów premium. W dwa tysiące trzynastym roku na świat przyszła szósta generacja, czyli właśnie W dwieście dwadzieścia dwa. I co się okazało? Do roku dwa tysiące czternastego, czyli tylko i wyłącznie przez pierwszy rok sprzedaży, Mercedes zanotował wynik stu tysięcy sprzedanych sztuk, a to oznacza, że W dwieście dwadzieścia dwa jest najszybciej sprzedającą się S-ą w historii marki. Można powiedzieć, że S-klasę można skonfigurować na dwa sposoby. Pierwszy to taki, gdzie właściciel jest również kierowcą i w przypadku tego samochodu nie jest to wcale takie oczywiste. Polega to na tym, że on konfiguruje sobie samochód pod siebie, e, i generalnie interesuje go przestrzeń z przodu i najczęściej taka osoba wybiera wersję S-klasy krótszą. Natomiast rozwiązanie drugie to jest, e, takie, gdzie prezes, właściciel zazwyczaj spędza czas z tyłu.
I tutaj wybierane są częściej wersje przedłużone, czyli tak zwany long. I większość doposażenia ląduje właśnie na tył, czyli wszelkiego rodzaju masaże, wentylacje i inne udogodnienia właśnie będą zrobione pod prezesa, który w międzyczasie, e, rozmawia przez telefon, wysyła maile, załatwia interesy, a kierowaniem samochodu zajmuje się jego szofer. Wydaje się to trochę abstrakcyjne, natomiast większość klientów właśnie z klasy przedłużonej w ten sposób działa. E, może się okazać, że ten czas dojazdu między spotkaniami dla kogoś jest na tyle cenny i tyle warty, że po prostu nie opłaca mu się siedzieć i kierować i marnować czasu, tylko załatwia swoje tematy z tyłu. Jeżeli chodzi o auta używane, to zawsze mocno zwracam uwagę na historię, e, co się z nimi działo i uważam, że ma ona ogromne znaczenie przy ewentualnej dalszej odsprzedaży, no i też wpływa na stan faktyczny danego egzemplarza. Jeżeli chodzi o naszą eskę z dzisiejszego odcinka, to ciekawostką jest to, że jedynym właścicielem przez pierwsze dziesięć lat była pani prezes jednej z największych firm spożywczych w Polsce i to auto było jednym z trzech, które były wykorzystywane do wyjazdów na jakieś, e, dalsze spotkania biznesowe. Zostało ono typowo skonfigurowane pod kierowcę, ponieważ jeździła nim sama i świadczy o tym na przykład stan tylnej kanapy, która wygląda dziewiczo, jakby po prostu nikt jeszcze tam nigdy nie siedział. Średni przebieg w obecnym czasie modeli W dwieście dwadzieścia dwa to około trzysta do trzystu pięćdziesięciu tysięcy kilometrów i nie jest to absolutnie nic nadzwyczajnego, ponieważ te samochody są stworzone do jeżdżenia po trasie i ciągłej pracy. Nawet jeżeli znajdziecie egzemplarze, które mają cztery i pięć stów, to wcale nie oznacza, że nie mogą być dalej w doskonałym stanie. I tutaj robi się jeszcze bardziej ciekawie, ponieważ nasz egzemplarz z dzisiejszego odcinka ma dopiero sto osiemdziesiąt trzy tysiące przebiegu, więc w pewnych kręgach można by powiedzieć, że jest dopiero dotarty. Do tego Salon Polska, bezwypadkowa historia, no jak sami wiecie, obok takiego auta nie można było przejść obojętnie. No dobrze, ale przejdźmy teraz do mięsa, bo nie jest to ani diesel, ani żadna hybryda. Jeżeli chodzi o oznaczenie S pięćset, to w latach dziewięćdziesiątych, gdy byłem mały, po pierwsze przyspieszało ono bicie serca i zawsze stawało się na palcach i patrzyło przez szybę, ile ma na liczniku, a potem kierowało się na tył samochodu, żeby zobaczyć, ile jest rur wydechowych. Zawsze duża liczba przy oznaczeniu Mercedesa związana była z wielką mocą i z dużą pojemnością silnika. Nie inaczej jest w tym przypadku, ponieważ S pięćset oznacza, że pod maską pracuje motor o pojemności cztery przecinek siedem litra i wyposażony został jeszcze w dodatkowe dwie turbiny. M dwieście siedemdziesiąt osiem, bo takie jest oznaczenie tego motoru, występował w kilku odmianach mocowych. Wcześniej na naszym kanale możecie znaleźć odcinek z C L S-em pięćset, którego użytkowałem w przeszłości i byłem bardzo zadowolony właśnie z tego motoru. Mój serdeczny kolega również ma C L S-a dokładnie z tym samym silnikiem i wszystkie te egzemplarze przejechały sporą ilość kilometrów i zrobiły to całkowicie bezawaryjnie. Co prawda w C L S-ie ten motor generuje czterysta osiem koni mechanicznych, natomiast jeżeli chodzi o S-klasę, to mamy tutaj czterysta pięćdziesiąt sześć koni i zawrotne siedemset niutonometrów. To wszystko zostało spięte z napędem four matic na cztery koła oraz zawieszeniem pneumatycznym Airmatic.
Dzięki tej mocy S K katapultuje się od zera do stu w cztery i osiem dziesiątych sekundy. I uwierzcie mi, że ze środka naprawdę robi to wrażenie i samochód do samego kagańca, do samego ogranicznika po prostu rwi jak wściekły i w ogóle się nie męczy. Jeżeli chodzi o napęd, napęd four matic, to na dobrej zimówce wjedzie naprawdę w najwyższe góry i w tą zimę miałem okazję to przetestować. A jeżeli chodzi o komfort jazdy, to opowiem Wam wszystko spokojnie podczas naszej przejażdżki. Dzięki zastosowaniu bezpośredniego wtrysku paliwa w tym silniku, rzeczywiście wizyty na stacji paliwowej są nieco rzadsze. Podczas wyjazdu na ferie, gdy miałem dopakowany cały samochód, bagażnik także ledwo się zamykał, udało mi się w takim trybie relaksacyjnym po górach wykręcić osiem przecinek osiem, co było całkiem fajnym wynikiem. Natomiast jak oglądałem test, y, diesla, przygotowując się też między innymi do tego materiału, to, y, jego właściciel podał średnią spalania na poziomie jedenaście przecinek siedem z kilku tysięcy kilometrów. Byłem trochę zaskoczony, bo powiem Wam szczerze, że ja w okresie letnim miałem tutaj może o litr więcej. Teraz średnie widnieje po zimie na poziomie około trzynastu litrów, ale to wynika z tego, że bardzo często rano wyjeżdżałem sobie samochodem z hali, zostawiałem, żeby sobie pięć minut pochodził, żeby olej się troszeczkę dogrzał, żeby złapał temperaturę. Yy, wypiłem jeszcze kawkę w środku, wziąłem córę, zawiozłem do szkoły i w tym przypadku naprawdę uważam, że ta V osiem potrafi być oszczędnym motorem, zwłaszcza porównując do poprzednich generacji jakby tego silnika V osiem w Mercedesie, nie mówiąc już o innych paliwożernych V-kach, które są dostępne na rynku. Zerknijmy teraz na nasz wóz z zewnątrz i powiedzmy o nim dwa słowa. Jeżeli chodzi o S-kę, to uważam, że czarny to jedyny słuszny kolor właśnie dla tego modelu i w tym przypadku ma on bardzo dużo drobinek takich metalicznych i po wypolerowaniu i odpowiednim zabezpieczeniu w promieniach słonecznych robi ogromną robotę. Wygląda po prostu spektakularnie. Na samym froncie wita nas ogromny grill wraz z, klasy-, z klasycznym celownikiem. No i mamy też na wyposażeniu inteligentne lampy LEDowe, które doskonale wycinają nam w nocy. To wpływa na ogromny komfort podróżowania, no i na to, że czujemy się naprawdę bezpiecznie. Cała bryła jest bardzo taka subtelna i taka harmonijna. Nie ma tutaj żadnych krzykliwych przejść, jakichś ostrych załamań, po prostu czysta klasyka. Dodatkowo samochód stoi na dziewiętnastocalowych felgach A M G, na takich kołach wyszedł także z fabryki. E, i mamy za felgą schowane subtelne, srebrne zaciski, które w przypadku dużej tarczy świetnie wypełniają całe koło. Jeśli chodzi o naszą bryłę, to mierzy ona pięć metrów i dwanaście centymetrów. Natomiast jeżeli zastanawialiście się, jak bardzo długi jest long, to tutaj do waszego miejsca parkingowego lub do garażu powinniście dorzucić jeszcze dodatkowe trzynaście centymetrów, aby samochód spokojnie wszedł. Przechodząc do tyłu, mamy tutaj lampy, które mogą być, e, przez laików pomylone, na przykład z E-klasą, a jeżeli ktoś jest totalnie wyciągnięty ze świata Mercedesa, to uważam, że nawet z W dwieście pięć, czyli C-klasą w sedanie, mogą mieć problemy z rozróżnieniem. Natomiast u nas występuje emblemat z tyłu S pięćset, który rozwiewa wszelkie wątpliwości. Na samym dole mamy dwie końcówki aluminiowe układu wydechowego, e, natomiast za nimi chowają się dwa podwójne tłumiki, więc S-klasa nadal ma cztery końcówki układu wydechowego. W ogóle jeżeli chodzi o czarną Esę, to mam takie przemyślenie, że mocno kojarzy mi się ona z takim czarnym, klasycznym garniturem dla faceta albo małą czarną dla kobiety, z takim klimatem, e, który nie ma żadnych udziwnień, czymś takim bardzo klasycznym. A jak wiemy, klasyka jest zawsze w modzie i jest maksymalnie ponadczasowa. I uważam, że taka właśnie jest S-klasa. Przejdźmy teraz do wnętrza. Słuchajcie, miałem w swoim życiu różne modele Mercedesów, wieloma jeździłem i tak jak uważałem zawsze, że E-klasa jest po prostu większą C-klasą, tak S-klasa jest kilkukrotnie lepsza od klasy E. I mówię to jako praktyk, ponieważ miałem wcześniej W dwieście dwanaście, miałem także W dwieście trzynaście i sposób spasowania elementów tutaj w S-klasie, e, prawdziwe drewno, skóry, e, to wszystko jak to jest zrobione, wykończone, to jest naprawdę inny level i duży przeskok. I nawet w samochodzie używanym można się poczuć tutaj bardzo, bardzo premium. Jeżeli chodzi o fotele z przodu, są one, y, regulowane w każdej możliwej płaszczyźnie. Na gorące dni macie wentylację, w zimę oczywiście mają one funkcję podgrzewania. E, czy to kierowca, czy pasażer może sobie tutaj zapamiętać wszelkie swoje ustawienia. E, i dodatkowo przy, osoby siedzące z przodu na długiej trasie mogą skorzystać z kilku wersji masażu, w tym nawet masażu z podgrzewaniem. Także na bardzo długiej trasie, czy też na krótkiej przejażdżce, uwierzcie mi, że z tego samochodu po prostu nie chce się wysiadać. Na dowód tego powiem Wam, że zdarzyło mi się tym właśnie samochodem zrobić kiedyś trasę po naszych polskich drogach, która wynosiła tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt kilometrów tylko jednego dnia. Warunki były absolutnie fatalne, bo gdy wyjeżdżałem nad ranem, padał śnieg z deszczem, było ciemno. Jak wracałem, było dokładnie tak samo, więc moje oczy były po prostu do wymiany. Natomiast muszę przyznać, że ani przez jedną sekundę nie poczułem, żeby bolały mnie plecy podczas całej tej podróży. Jest to totalnie niebywałe, bo są takie samochody, gdzie nawet po stu kilometrach już czuję dyskomfort, szukam sobie miejsca i nie mogę usiedzieć, więc S-klasa jest po prostu bezkonkurencyjna. Może zacznijmy od kierownicy. Słuchajcie, jest ona dosyć pokaźnych rozmiarów, ale ma ona, e, wykończenie z takiego orzechowego, ciemnego, lakierowanego drewna. Połączone to jest wszystko z naturalną skórką, która jest mięciutka w dotyku. Oczywiście została wyczyszczona i zaimpregnowana, natomiast, e, no, nie ma absolutnie żadnych uszkodzeń i moje detailingowe oko po prostu aż się cieszy, jak tylko na to patrzę. Po prawej stronie mam wajchę do zmiany biegów, jest to już klasyk w Mercedesie. E, w ogóle ta wajcha uważam, że jest szalenie wygodna, niejednokrotnie jak się przesiadam do innego auta, to od razu, e, szukam <laughs> właśnie zmiany biegu po prawej stronie. W tym przypadku na konsoli środkowej mamy fizyczne przyciski do ustawienia temperatury, nawiewu i tych najważniejszych rzeczy, więc, więc to super.
No a jeżeli chodzi o zegary, są one już elektroniczne. Oprócz tego, co przed nami, mamy też drugi, bardzo duży panel do nawigacji, w którym możecie ustawić sobie mnóstwo dodatkowych funkcji, takie jak na przykład jonizacja powietrza, czy też nawet podawanie zapachu, który znajduje się tam w schowku. E, już Wam pokażę. E, I jest to zapach Mercedesa, który rozprowadza się po całym samochodzie. No, jak się o tym dowiedziałem, po prostu czad. Jeżeli chodzi o wyposażenie, to tutaj w samym standardzie jest mnóstwo rzeczy i żeby sobie to przeklikać, naprawdę potrzebujecie kilka minut, ale z ciekawostek mamy jeszcze kamerę trzysta sześćdziesiąt. Kamery są zainstalowane z przodu, z tyłu, ale także pod lusterkami, więc macie absolutnie pełen obraz z kilku, e, rzutów, więc jest w zasadzie niemożliwe, aby w cokolwiek trafić podczas parkowania czy manewrowania. E, zostały dołożone także rolety boczne w drzwiach tylnych oraz roleta główna z tyłu, więc macie tam absolutnie, e, bardzo taką strefę komfortu, gdzie nikt nie będzie Was widział. Dodatkowo szyby też są fabrycznie przyciemnione, więc z tyłu w zasadzie nie ma szansy, żeby ktoś Was zobaczył. E, o fizycznych przyciskach już powiedziałem, natomiast jeszcze o wiem co, Lane Assist, to jest system, którego po prostu nie lubię i zawsze go włączam w każdym aucie, ale na szczęście tutaj pani prezes też nie lubiła tego systemu, więc nie ma go, e, na pokładzie. Natomiast jest dociąganie i z tym dociąganiem drzwi, e, to jest taka historia, że jeżeli już macie jeden taki samochód, to po pierwsze nigdy w życiu już nie trzaskacie w innych autach, a po drugie, e, pięćdziesiąt procent, e, kiedy, e, sytuacji, w których wsiadacie do innego auta, te drzwi za pierwszym razem na pewno ich nie domkniecie i będziecie musieli ponownie trzasnąć, bo jakby to przyzwyczajenie wchodzi w nawyk, ale jest to naprawdę szalenie wygodne. Wiem, że już mówiłem o tych pięknych brązowych skórach i o tym ciemnym drewnie, ale naprawdę jest to dla mnie topowe wnętrze i topowy konfig i historia naszego kanału i auta, które Wam pokazywałem, no, dowodzą tego, że po prostu te brązy cały czas się do nas przeklejają i testowanie takich samochodów i pokazywanie Wam ich, e, na tym kanale jest po prostu dla mnie ogromną radością i mogę z pełną zajawa-, zajawą przekazać Wam te informacje. Jeżeli chodzi o skóry, zostały one wyczyszczone i zaimpregnowane tydzień temu i tutaj chciałbym bardzo podziękować marce Chemotion, która jest polskim producentem kosmetyków samochodowych. Są one przeznaczone zarówno dla detailerów, jak i dla entuzjastów, którzy chcą zrobić sobie wszystkie te zabiegi u siebie po prostu w garażu. Mają oni w ofercie taki specjalny zestaw rozbudowany do skóry, za pomocą którego wyczyścicie wszystkie szczeliny, wyszorujecie całą skórę oraz zaimpregnujecie, żeby nie była przesuszona, no i żeby też w efekcie później nie pękała, no i była doskonale nawilżona. E, wejdźcie sobie na w w w kropka chemotion kropka p l, zerknijcie, mają także kosmetyki do czyszczenia całej karoserii, zabezpieczania lakieru, także polecam Wam serdecznie.
No dobrze, kochani, czas na rundkę. I opowiem Wam trochę o prowadzeniu tego samochodu, ale zacznę od bardzo ciekawego przemyślenia, ponieważ zawsze uważałem, że jeżeli mamy silnik V osiem, to ten silnik powinien być głośny, powinien dawać o sobie znać. I to nie na zasadzie takiej, że słychać delikatny pomruk, tylko powinno być uderzenie, grzmienie, po prostu wszystko wokół nas powinno się aż trząść. Tak jak w Maserati Gran Turismo, którym jak jedziecie i dołożycie, to dźwięk jest tak niesamowicie gardłowy, piekielny, jakby jakiś smok siedział w jasko-, w jaskini i chciał go ktoś stamtąd po prostu na siłę wyciągnąć. Natomiast S-klasa jest pierwszym samochodem, w jakim popatrzyłem na to z innej strony. E, działa to tak, że skupiamy się na elastyczności tego motoru, e, na tym, jak on rozwija płynnie moc, a jeżeli chodzi o efekty dźwiękowe, to w zasadzie ogranicza się do tego, że tylko po wbiciu w wyższej partii obrotów usłyszycie fałkę. I to jest wszystko. Nawet cold start w tym samochodzie, słuchajcie, jest bardzo taki delikatny, subtelny. Oczywiście jest tak, że, e, nawet jeżeli byście nie mieli oznaczenia w samochodzie, to każdy petrolhead będzie wiedział, że tu jest osiem cylindrów, ale to nie jest taki wściekły start, e, silnika, który budzi wszystkich sąsiadów albo zapala alarmy w samochodach, które stoją na parkingu podziemnym obok. Nie, to, to jest naprawdę bardzo takie, że tak powiem, wyrafinowane i zawsze mnie intrygowało, jak na przykład, y, Rollsy z wielkimi, potężnymi silnikami jeżdżą i wszyscy delektują się absolutną ciszą w kabinie. E, Było to dla mnie dotychczas trochę niezrozumiałe, no bo jednak mam wielki silnik, no to pokażmy, że, że ryczy, że, że on jest tutaj. E, tu dopiero na wyższych obrotach usłyszycie bardzo przyjemne brzmienia, natomiast realnie do trzech tysięcy obrotów jest cisza jak makiem zasiał. E, więc jest to mega ciekawe i ten samochód mocno, mocno mi to pokazał. I chciałbym zwrócić uwagę, że na pokładzie jest tutaj, e, skrzynia siedem G, która uchodzi w ogóle za niezniszczalną, e, i rzeczywiście jest to bardzo trwała konstrukcja.
Co sprawia, że przy stu czterdziestu kilometrach na godzinę na autostradzie macie raptem dwa tysiące obrotów, a jadąc równostajnie cały czas dwie stówy macie niecałe trzy tysiące. I przy tej drugiej wartości nadal spokojnie możecie rozmawiać. E, jedyny szum, który dochodzi, to tylko wiatr, który otula kabinę. Ewentualnie jak jedziecie na zimówce z bardzo dużym bieżnikiem, no to będziecie czuli troszeczkę, e, dobiegający jakiś delikatny szum opon. Ale nawet przy moim dzisiejszym głosie uwierzcie mi, że rozmówca, e, mój siedzący na pasażerce spokojnie przy dwóch stówach i wyższych prędkościach nawet by mnie usłyszał. Wspominałem także wcześniej, że auto jest wyposażone w zawieszenie Airmatic, a to oznacza, że mamy tutaj różne tryby jazdy do wyboru. E, możecie sobie tutaj manualnie zmienić tryb ze sportowego na komfortowy lub odwrotnie oraz mamy także tryb, że tak powiem, offroadowy, który bardzo mocno dźwiga Wam samochód i jeżeli jesteście w jakimś, w jakiejś bocznej dróżce, w jakimś terenie, czy też tak jak ja tej zimy pokonywałem różne, e, zaspy, mm, będąc w górach, idealnie Wam się to przyda, więc Airmatic sterowany jest osobno i możecie sobie go zestroić wedle życzenia. Natomiast jeżeli chodzi o skrzynię biegów, ma ona niezależne tryby i tutaj dokładnie tak samo możecie, e, pracować w trybie, e, komfortowym albo w trybie sportowym, gdzie będzie ona trzymała wyższe biegi, będzie bardziej chętna do agresywnej albo dynamicznej po prostu jazdy. Zacznijmy od pełnego ustawienia komfortowego. Jeżeli macie skrzynię oraz zawieszenie Airmatic wrzucone właśnie w ten tryb, samochód jest, e, przygotowany do tak zwanego żeglowania. Po prostu płynie, e, pożerając wszystkie nierówności, e, jest na maksa komfortowy i skrzynia jest nawet, bym powiedział, taka nieco leniwa, e, co sprawia, że po prostu w tym samochodzie na maksa odpoczywacie. W żaden sposób, e, nie jest on nastawiony wtedy na jakieś dynamiczne próby sportowe, tylko po to, żebyście płynęli i wciągali kilometr za kilometrem. Natomiast jeżeli ktoś lubi dynamiczną jazdę i, e, na przykład ma pewne przyzwyczajenia z aut sportowych, e, i to, to myślę tutaj też o swoim właśnie ulubionym trybie jazdy, to jest zawieszenie komfortowe, ale tryb sportowy skrzyni biegów. Sprawia to, że skrzynia podbija troszeczkę obroty, e, często jeździ, e, w biegu wyżej, natomiast pedał gazu staje się dużo bardziej podatny na Wasze, e, wskazówki. Wystarczy bardzo deli-, delikatnie dotknięcie go, automatycznie samochód wyrywa do przodu, pomp-, turbiny pompują, e, no, maksymalną siłę, no i rzeczywiście czuć, że ten samochód od razu chce jechać. Natomiast jeżeli zrobicie zestawienie sportu w skrzyni biegów i sportu w zawieszeniu, samochód ten nawet nie tyle, że się utwardzi, ale staje się dużo bardziej stabilny. On wtedy fantastycznie, zresztą zrobimy to teraz, on wtedy fantastycznie trzyma się tej drogi i ten tryb świetnie sprawdza się na przykład na jakichś długich łukach, na jakiejś pięknej górskiej drodze.
Wiadomo, że S-klasa nie jest to samochód do jakichś ciasnych zakrętów czy do jeżdżenia po torze, to absolutnie nie. Natomiast na fajnej e, drodze, z ładnymi widokami, naprawdę petarda, warto sobie to, tego, e, się tym pobawić po prostu i użyć. Natomiast moje kolejne przemyślenie dotyczące S-ki i jakby obserwacja jest taka, że jest, jeżdżąc w tym sporcie jednym i drugim, ten samochód jest na tyle zwarty i na tyle się słucha, że bardzo mi przypomina prowadzenie E-klasy, która jest samochodem mniejszym. Więc tutaj można powiedzieć, że w tej konfiguracji samochód gubi swoje gabaryty i bardzo się słucha, więc będziecie mieli z niego też dużo frajdy, jeżeli lubicie sobie pojeździć nieco szybciej. Słuchajcie, w tym samochodzie nawet wycieraczki są przemyślane w zupełnie inny sposób, ponieważ ich pióra mają specjalne dziurki, które mają za zadanie rozprowadzać płyn do szyb równomiernie po całej szybie, żeby nie dochodziło do tego, żebyście sobie zachlapali na przykład całą karoserię z tyłu, a płyn, który się dostał na przykład na czarny, ciepły lakier, wysechł i zostawił brzydkie plamy. No wymyślił to naprawdę jakiś geniusz, a ja z moim okiem detailera, no to tym bardziej zwracam na to uwagę i kolejny raz potwierdzam, że S-klasa to jest inny stan umysłu i nie ma nic wspólnego z C-klasą, ani nawet z klasą E. Wspominałem, kochani, wcześniej o przyspieszeniu i ten samochód pierwszą pakę robi poniżej pięciu sekund i uwierzcie mi, że robi to bardzo kulturalnie, bardzo dostojnie, z fajnym, przyjemnym pomrukiem. Jest to naprawdę szybki wóz, mimo że waży prawie dwie tony. Co więcej, nie jeden ścigant stojąc na światłach przy napędzie four matic może się ogromnie zdziwić. Już nie mówiąc o tym, że jak wjedziecie na autostradę i dołożycie mu, tak jak teraz, to dopiero można się zdziwić, bo ten samochód dopiero w tej chwili zaczyna rozprostować swoje skrzydła. <laughs> I uwierzcie mi, że ani polska, ani niemiecka autostrada nie będzie w stanie go zmęczyć. Zaraz zrobimy jeszcze jedną redukcję i zobaczcie, w jakiej on robi to ciszy. No, naprawdę kawał frajdy.
Myślę, że tak można by było jechać na przysłowiowy koniec świata. Kiedyś mocno zastanawiało mnie, dlaczego niektóre generacje S-klasy tak dobrze trzymają cenę. No i teraz już wiem. Natomiast jeżeli chodzi o W dwieście dwadzieścia dwa stricte, to ładne, zadbane egzemplarze z porządną historią zaczynają się mniej więcej od stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu tysięcy, a są też wersje, które zostały wystawione za około dwieście. Mniej więcej to jest ten przedział. Natomiast trzeba pamiętać, że ten niższy pułap to zazwyczaj są przebiegi na poziomie już około trzystu tysięcy kilometrów. Ciekawi mnie jeszcze mocno wersja sześć trzy A M G, natomiast po tym, czego nauczył mnie ten egzemplarz i po tym, jakie pokazał mi oblicze motoryzacji, e, niczego mi w nim nie brakuje. I ani nie chciałbym, żeby był głośniejszy, absolutnie nie robiłbym tutaj nic z wydechem. A jeżeli chodzi o czterysta pięćdziesiąt sześć koni i siedemset niuta, to też jest już taka wartość, która wystarcza do komfortowego podróżowania, więc jeżeli chodzi o wersję S sześćdziesiąt trzy A M G, chętnie bym ją sprawdził dla sportu, żeby mieć porównanie. Natomiast wydaje mi się, że S pięćset w Formatiku, zdecydowanie w Formatiku, może być najbardziej sensowną odmianą właśnie tej budy. Słyszałem kiedyś, że komfort pojawia się wtedy, kiedy coś możemy, ale wcale nie musimy. I tak właśnie opisałbym dojrzałą S-klasę, czyli szybką i bardzo skuteczną, kiedy tego potrzebujecie, a na co dzień elegancką i niebywale komfortową. Dziękuję bardzo i zapraszam Was do kolejnego odcinka.